Siemaneczko, z tej strony Kazumi i witam was w kolejnym odcinku, takim troszeczkę spoilerowym, ponieważ pokażę wam nowy, zarąbisty set, który niebawem pojawi się w Star Stable, ale koniecznie musimy troszkę jeszcze też porozmawiać, także zapraszam do oglądania.
I might pull a flexing on a nigga like I might tell him, girl, you cute for ballin' that shit. Standing on the table, rose, rose.
Kochani, dzisiaj krótko, zwięźle i oczywiście jak zawsze na temat. Na początek właśnie pokażę wam ten nowy set, który jest czarno-fioletowy, ale na elementach sprzętu, jak i stroju dla postaci mamy taką zarąbistą czaszkę. A sami przyznacie, że coś takiego jest naprawdę super i takiego czegoś jeszcze w grze w ogóle nie było. Ogólnie cały komplet i te wszystkie elementy, takie te, te takie właśnie te łańcuszki, te ogólnie te czaszki, no po prostu coś pięknego. I tutaj też może się skojarzyć na przykład z Monster High i myślę, że jak ten sprzęt będzie, to jak najbardziej taki outfit, czy tam cosplay nawet zrobię, także naprawdę nie mogę się doczekać, bo ten komplet jest naprawdę prześwietny. Ogólnie przy tym czapraku tutaj, na przykład na tej fotografii, nie wiem, co się stało, ale chyba wolę nie wiedzieć. <laughs> Ale ogólnie przechodząc jeszcze do tego tematu, o którym chciałam wam tutaj też powiedzieć, to jest na przykład to, że widać, że S S O naprawdę się stara nad tym. Ostatnio jest bardzo dużo rzeczy. Mieliśmy również spoilery już tego jeździeckiego festiwalu, który będzie gdzieś mniej więcej w kwietniu, a tam również są do zdobycia nowe komplety i to nie jeden, nie trzy, a o wiele więcej. O wiele więcej również rzeczy, nowe zwierzaki do torby i ogólnie totalnie nowy festiwal. W sensie może nie do końca nowy, ale ogólnie po prostu zmienił się wygląd. Także jak najbardziej na plus i widać, że ta gra się po prostu rozwija. Mamy tutaj nowy właśnie sprzęt, inne właśnie rodzaje, a także kolorystyka. Także naprawdę nie ma co w sumie narzekać. Wiadomo na przykład też, że wiadomo też, że część z nas bardzo czeka na przykład na nowe postacie, ale pamiętajcie również o tym, że jeśli jakieś błędy będą, no to S S O to niestety przedłuży, no ale chyba nie chcielibyście, żeby te postacie wyszły jakieś takie niesprawne po prostu. Także jeśli chodzi o nowe postacie, słyszałam różne wersje, że właśnie po pierwsze miało być na początku roku, no ale jeszcze ich nie mamy. Słyszałam też, że niby coś tam pod koniec dwudziestego trzeciego roku, ale też jest taka opcja, że po prostu gdzieś w okolicach wakacji, coś w ten deseń. Ale oczywiście wszystko może się właśnie przedłużyć, jeśli jakieś błędy po prostu będą. Teraz ma się również zacząć drugie testowanie postaci, także no co, wszystkiego oczywiście się niedługo dowiemy. I jeśli tutaj jakieś nowe sprzęty, czy no po prostu wszystko ze spoilerów oczywiście znajdziecie na moim kanale. No także co, z mojej strony to jest na tyle. Ogólnie jeśli wam się ten cały komplet, który wam w tym odcinku pokazałam, po prostu spodobał, zostawcie koniecznie w komentarzu symboliczną czaszkę, a każdemu takiemu komentarzowi oczywiście przypnę serducho.
Także z mojej strony to jest na tyle. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji i dzwoneczku, żeby być właśnie na bieżąco ze wszystkimi spoilerami i nowościami ze świata Star Stable na moim kanale. Nie zapomnijcie również wejść w linki, które są w opisie, do moich mediów społecznościowych, a również wejść w link do mojego serwera na Discordzie. Także trzymajcie się i do następnego!